Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na pierwsze wrażenia z użytkowania smartfona dla prawdziwych twardzieli, czyli myPhone Hammer AXE LTE. Pierwsze wrażenie po chwyceniu tego urządzenia do dłoni to jak bardzo siermiężny jest ten smartfon. To od razu widać na pierwszy rzut oka. Gruba obudowa, grube ramki, gumowany plastik, plastik również niegumowany, jakiś plastik perforowany. No naprawdę to wszystko łączy się w całość bardzo wytrzymałego urządzenia. Co mi się troszeczkę nie spodobało, to to, jak rozwiązane są przyciski do sterowania głośnością, ponieważ przycisk do zwiększania głośności jest umieszczony tutaj na górze, a do zmniejszania głośności na dole. Wydaje mi się, że dużo lepszym rozwiązaniem by było umiejscowienie tych przycisków po prostu obok siebie. No i również, co warto mieć tutaj na uwadze, wszelkie przyciski, czy to przycisk power, czy to właśnie te do sterowania głośnością, dość mocno musimy je nacisnąć i dość takiej sporej siły użyć po prostu, żeby wcisnąć ten przycisk. Jeśli chodzi o przycisk power, jego umiejscowienie również nie jest zbyt fortunne, jest to górna krawędź. Przy urządzeniu o tak sporych rozmiarach wydaje mi się, że to nie jest zbyt dobre rozwiązanie, natomiast myPhone daje nam do dyspozycji specjalny gest, wystarczy narysować sobie gest przesunięcia w górę i nasz wyświetlacz po prostu się wybudza. Trwa to oczywiście chwilkę, ale wydaje mi się, że czas porównywalny do tego, jakbyśmy chcieli sobie wcisnąć po prostu przycisk power. Jeśli chodzi o wyświetlacz, wydaje mi się, że sam wyświetlacz jest bardzo podobny do tego, jaki zastosowano w myPhone Infinity, którego testowałem kilka miesięcy temu. Mamy tutaj 4,5 cala, mamy rozdzielczość HD, no i również wykonanie technologii ekranu IPS, tak więc tak to właśnie wygląda. Szczerze mówiąc, jakichś fajerwerków nie ma, natomiast jest wszystko bardzo poprawnie jak za te pieniądze. Wydaje mi się, że tutaj tak naprawdę, jeśli chodzi o wyświetlacz, nie ma się do czego przyczepić. Jeśli chodzi o same testy wytrzymałości urządzenia, no muszę powiedzieć, że zabawa była przednia. Sam telefon na początek postanowiłem sobie podrzucić jakoś do góry, rzucać po prostu po trawniku, żeby miał w miarę jeszcze miękkie lądowanie. Dosłownie nic się nie zdarzyło, nic nie wypadło, nic się nie rozbiło, smartfon po prostu cały. Również postanowiłem upuścić MyPhone'a Hammer AXE na beton, po prostu na kostkę brukową i to zadziało się z około wysokości 1,5 metra, czyli tyle, ile deklaruje producent, że smartfon powinien w zupełności wytrzymać. No i tak się stało, że akurat smartfon spadł na rant. Z tego co zauważyłem, na betonie jednak jakieś drobne otarcia na obudowie mogą po prostu się wydobyć, że tak powiem, po tym upadku. Natomiast jeśli chodzi o samą wytrzymałość, dosłownie nic się nie zdarzyło, też nic nie wypadło, ekran cały, wszystko całe, telefon w pełni sprawny po prostu, więc tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeśli chcemy podlewać sobie smartfona wężem ogrodowym, też nie ma najmniejszego problemu, możemy to zrobić, możemy go topić w wannie, pod prysznicem, gdzie dosłownie chcemy, topić też na budowie, nie ma z tym <laughs> najmniejszego problemu.
Hammer AXE kupimy sobie w dwóch wersjach kolorystycznych. Do mnie do testów trafiła wersja taka czarno-pomarańczowa, czyli trochę budowlana, <laughs> ponieważ mamy tutaj taki właśnie pomarańczowy, ceglany kolor. Natomiast jeśli ktoś nie lubi jaskrawych kolorów, również do dyspozycji jest wersja czarna. Tak więc no muszę przyznać, że takie właśnie pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o wytrzymałość tego telefonu, no tak jak powiedziałem na wstępie, telefon 2 dla twardzieli. Dobra, co do samego systemu, szkoda trochę, że nie mamy Lollipopa. Tutaj na start mamy Androida KitKat, natomiast plus za to, że sam system nie jest obciążony jakąś nakładką. Tutaj myPhone dodał swoich funkcji kilka, no i również pozmieniał troszeczkę ikony, natomiast ogólnie sam system wygląda bardzo podobnie do czystego Androida, ale mam nadzieję, że producent zdecyduje się jednak ten model zaktualizować do Androida Lollipop, ponieważ specyfikacja w zupełności na to pozwala. Jeśli chodzi o sam aparat, 13 megapikseli, na budowę naprawdę nadaje się świetnie. No muszę powiedzieć, że jakość zdjęć no nie jest jakoś powalająca, nie jest na pewno znana z urządzeń flagowych, natomiast jak za te pieniądze tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić, jeśli chodzi o zdjęcia. Oczywiście jeśli chodzi o zdjęcia nocne, jest troszeczkę słabiej, natomiast przy dobrym oświetleniu naprawdę jest bardzo dobrze pod tym względem. Dobra, może rzucimy sobie po prostu ten telefon. Nic z tego, jest cały, nic się nie stało, nic się nie otarło, ekran cały. Urządzenie działa bez najmniejszych problemów. Dobra, przejdźmy sobie do tego, co również troszeczkę wyróżnia ten telefon. Pierwszy raz generalnie się spotykam, bo również pierwszy raz testuję telefon pancerny. Tutaj z tyłu mamy taką klapkę. W zestawie, tak jak widzieliście w samym rozpakowaniu, mamy taki specjalny klucz, dzięki któremu możemy sobie wykręcić po prostu te płaskie tutaj śruby. I dzięki temu dostajemy się do uszczelnionego miejsca, dzięki właśnie tej klapce do uszczelnionego miejsca, w którym możemy sobie włożyć kartę microSD. No i również wydaje mi się, że przy takich telefonach ogromnym plusem wydaje się opcja Dual SIM, czyli możemy sobie tutaj włożyć po prostu dwie karty micro SIM i w ten sposób sobie działać. Co warto również powiedzieć, tutaj po lewej stronie mamy dwa przyciski, przycisk SOS i żeby zaprogramować sobie ten przycisk, przechodzimy sobie tutaj do ustawień systemowych. No i mamy tutaj ustawienia SOS. Możemy sobie wybrać jakiś numer z kontaktów, do którego będzie wykonywane po prostu połączenie w razie wciśnięcia tego przycisku. Co do przycisku PTT, z tego co zauważyłem, po jego wciśnięciu jesteśmy przenoszeni do tego typu aplikacji. Jeszcze muszę sobie sprawdzić, czemu ona służy, ale wydaje mi się, że właśnie też ona ma coś wspólnego z ratowaniem podczas jakichś ekstremalnych sytuacji. Z ciekawych rzeczy właśnie to, co Wam powiedziałem, gesty ekranu, no jest ich całkiem sporo, jeśli chodzi właśnie o zakreślanie jakichś liter na wyświetlaczu, więc dzięki temu naprawdę możemy sobie uruchomić kilka przydatnych opcji bez po prostu potrzeby wciskania jakichkolwiek przycisków.
Kolejna bardzo fajna rzecz, czyli harmonogram włączania, wyłączania. Tego brakuje również w wielu smartfonach, ale wydaje mi się, że właśnie przy tej baterii to nie będzie w zupełności potrzebne. No i właśnie jeśli już mówimy o baterii 3700 mAh, przy moim użytkowaniu 3 dni używania bez problemu. Ale przy takim umiarkowanym używaniu wydaje mi się, że przy takim mocnym już bardzo hardkorowym użytkowaniu telefon nawet do tych 2 dni powinien bez problemu sobie wytrzymać, więc tak naprawdę również pod tym względem nie jest źle. Jeszcze ostatnia taka ciekawa rzecz, czyli tryb rękawica. Możemy sobie używać tego urządzenia w rękawicach, czyli jak prawdziwy po prostu twardziel w rękawiczkach możemy sobie obsługiwać to urządzenie. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o pierwsze wrażenia z użytkowania myPhone Hammer AXE. No, muszę przyznać, że bardzo <laughs> fajnie się testuje to urządzenie, przez to, że tak naprawdę same testy polegają na tym, że mogę sobie rzucać tym smartfonem w różnych miejscach. No i oczywiście zapraszam Was na pełną recenzję tego urządzenia, która ukaże się już za niedługi czas. A jeśli Wy macie do mnie jakieś pytania właśnie co do recenzji tego urządzenia, to śmiało zadawajcie je w komentarzach poniżej. Ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.
Still offering to the drone machine.